Witamy na uroczystości upamiętniającej 97. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Baczność! Sztandar szkoły wprowadzić! Do hymnu!
W 3 latach niewoli stała się samodzielnym państwem. Złączone ziemie zaborów pruskiego, rosyjskiego i austriackiego na powrót zrosły się w jedność. Marzenia Polaków o niepodległości po latach walki z germanizacją i rusyfikacją nareszcie się ziściły.
O ileż w jednym słowie może się zmieścić wielkiej treści, ile rozpaczy i boleści, nikt nie wyliczy, nikt nie powie, chyba że tylko polskie serce co wiek przetrwało w poniewierce i zniosło takich mąk bezedno, od których zda się gwiazdy bledną.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w troje rozdartą i w morzu krwi skąpaną.
100 lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi, pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność zło w dobro przemieni.
Wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec pyta? Kiedy opadną gniotące kajdany? Kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta?
Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły, niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam rządź nami, Boże z wysokości.
Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosim z głębi duszy, Panie, ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona.
Niepodległość była długa i uciążliwa. Najpierw powstania listopadowe, krakowskie i styczniowe, poszukiwanie sojuszników we Francji, Wielkiej Brytanii, wreszcie próby dogadania się z zaborcami i uzyskanie choć częściowej autonomii. W czasie I wojny światowej Polacy walczyli po stronie Austrii i Niemiec w ramach bloku militarnego zwanego Trójprzymierzem, jak i przy boku Rosji po stronie tak zwanego Trójporozumienia. Walczyli przeciw zaborcy u boku innego zaborcy.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie. Ja, wróg twój, ty, mój wróg.
Szczególną rolę w czasie zmagań wojennych odegrał przywódca Legionów Józef Piłsudski. Stanął on na czele oddziałów polskich, walczył i obronił je przed wcieleniem do armii austriackiej.
Odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Znoszę wszelkie odznaki specjalnych grup. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że jamo czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć o oswobodzenie ojczyzny.
Kto cię wołał, legionisto, kto cię wołał w bój? Wołała mnie Polska, matka, każda wioska, każda chatka, abym szedł na znój. Kto cię wzywał, legionisto, abyś rzucił dom? Wzywały mnie krzywdy, bóle, za kajdany, za niewolę. Kto cię wiedzie, legionisto, w ten daleki szlak? Pacierz stary, krzyż, znak wiary, o Kościuszce myśl ofiarna i ten biały ptak, orzeł biały ptak. Bóg cię prowadź, legionisto, na ten wielki trud. Niech zadzwoni Zygmunt z wieży, niech zwycięstwa wieść przybierze, by znał wolność lud.
5 lat zmagań wojennych dla ziem polskich oznaczało zniszczenia i kontrybucje ściągane przez kolejne wkraczające wojska. Polacy ginęli na frontach I wojny światowej, niszczały polskie miasta.
Warszawa! Słyszysz, Warszawo? W gruzy legł stary świat. Potrząsnął ktoś chustką krwawą u twych kamiennych krat. Starego miasta zaułki wdarł się armatni huk. Płyną i płyną skądś kamienne pułki, drążą okna i tętno bruk. I słuchaj, w farnym kościele wielki uderzy dzwon. Idą legiony, mściciele. Idą z ojczystych stron. Ruszyli dla świętej sprawy.
Gdy wodza rozkaz padł, z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad.
A teraz znowu jęła nam się marzyć Polska, co sobą będzie gospodarzyć i siać, i zbierać do własnego gumna. A teraz nam się znowu śni polskie państwo, co mu za pieczęć już nie będzie trumna, lecz wielkie w świecie hetmaństwo. A potem dalej nam się Polska marzy. Wielka kapłanka słowiańskich ołtarzy. Dzielnością, mocą i mądrością wielka. Mistrzyni życia i nauczycielka.
Wojny Józef Piłsudski został naczelnikiem odrodzonego państwa polskiego. Polacy mieli jeszcze dużo do zrobienia. Walczyli o określenie granic, tworzyli rząd, ramy ustrojowe, przeprowadzali reformy. Odbudowywali zniszczenia wojenne, polską gospodarkę, pisali własną konstytucję.
Dano mi wszystko do rąk. Dla upiększenia mojej pracy, dla upiększenia moich wspomnień, dla honoru i zaszczytu moich dzieci dano mi miano naczelnika. Z takiej jedynie ustępliwości wzajemnej, z takiego jedynie szanowania wzajemnego, z takiej jedynie umiejętności podawania do wspólnej pracy dłoni wszystkim wypływa moc wielka w chwilach trudnych i chwilach kryzysów państwowych.
Już ojczyzna jest szczęśliwa. Mamy wojsko. Przez czyn śmiały, przez swój trud i czyn nieludzki dźwignął Polskę wódz wspaniały, komendant Józef Piłsudski. On, sławny błyskiem oręża. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą 100 lat, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, nie wiodły za cię bój komety w niebie, ni z Jakubowej zstąpiły drabiny, każdy cios obuchem. Więc dziś myśl każdą podłóż ziemi swojej i każdą ziemi swej pięć nachyl jej.
Brawo, Czesław! Niech żyje Polska niepodległa!
Spocznij!
Moi drodzy, w imieniu własnym wszystkich nauczycieli, ale myślę, że również i waszym, chciałam serdecznie podziękować naszej młodzieży, jak również paniom, profesorkom, które pomogły się przygotować młodzieży, pani Karolinie Litwin, pani Monice Konior-Oleszko i pani Urszuli Mentel. Mam nadzieję, że wielkie brawa.